Dzień dobry. W ostatnim odcinku Subiektywnego Vlogu Audytora Śledczego mówiliśmy sobie o postępowaniu dowodowym i o tym, że w ramach wewnętrznego postępowania wyjaśniającego w mojej ocenie warto stosować pewne analogie do procesu karnego w kontekście na przykład budowania hipotezy alternatywnej wobec faktu głównego będącego przedmiotem zarzutu sygnalisty, który uznaliśmy za prawdopodobny i wart podjęcia działań następczych, czy stosowania pewnych standardów w zakresie dążenia do prawdy. Zresztą to nie jest tylko kwestia procesu karnego, to jest kwestia pewnej dobrej praktyki w zakresie dążenia do prawdy, tak abyśmy nie ulegali pewnym błędom poznawczym. I w dzisiejszym odcinku chciałbym skupić się na fazie wnioskowania w ramach wewnętrznego postępowania wyjaśniającego, bo to jest bardzo istotny moment, który jest takim kulminacyjnym punktem tego postępowania wewnętrznego i on de facto definiuje, determinuje dalsze działania, to co my z tymi ustaleniami dalej zrobimy. Takim standardem oczywiście audytu śledczego, no bo powiedzmy, że stosujemy też analogię do pewnych praktyk audytorów śledczych stosowanych od ponad 20 lat, bo w zasadzie po aferze Enronu ten biznes audytorów śledczych bardzo mocno się rozwinął, bo te zdarzenia, które miały miejsce w Enronie, bardzo mocno wpłynęły na świadomość akcjonariuszy i inwestorów w kontekście potrzeby wzmocnienia środowiska kontroli właśnie o taką kompetencję audytu, ale audytu nakierowanego na badanie wczesnych sygnałów o nieprawidłowościach, tak aby nie doszło do tego najbardziej niepożądanego, czyli właśnie na przykład konieczności likwidacji przedsiębiorstwa czy zgłoszenia wniosku o jego upadłość. Zatem, jeżeli mówimy o fazie wnioskowania, no to pamiętajmy o tym, że wnioskując odpowiadamy sobie na podstawowe pytanie, w jaki sposób doszło do zdarzenia, bo w audycie śledczym czy w ramach wewnętrznych postępowań wyjaśniających stosujemy tak zwaną metodę wnioskowania redukcyjnego, czyli wnioskujemy ze skutku o przyczynie. Tak zresztą dzieje się również w procesie karnym i generalnie w każdym procesie dowodzenia, czyli widzimy, że chodnik jest mokry, no i podejmujemy decyzję, czy on jest mokry dlatego, że przejechała polewaczka i go polała, czy może właśnie padał przed chwilą deszcz. I na podstawie okoliczności towarzyszących temu skutkowi jesteśmy w stanie, no akurat w przypadku chodnika dość łatwo i szybko zdiagnozować o przyczynie tego, że jest mokry, chociaż czasem następuje koincydencja, zdarza się, że padało, a i tak przejedzie polewaczka i będzie ten chodnik jeszcze dodatkowo myć, w związku z tym będziemy mieć wtedy koincydencję i też będziemy mogli sobie stwierdzić, że w związku z tym jest mokry z dwóch przyczyn, tak? No i potem możemy się zastanawiać, która przyczyna była przyczyną pierwotną. W przypadku wewnętrznych postępowań wyjaśniających zazwyczaj pytanie, które sobie stawiamy, jest takie, czy doszło do naruszenia prawa, ewentualnie czy doszło do naruszenia procedur wewnętrznych lub standardów etyki. No i tak jak na wstępnym mówiliśmy sobie etapie oceny zdarzenia, będziemy w ogóle zastanawiać się, czy zarzut dotyczy naruszenia prawa, czy właśnie wewnętrznych procedur, czy standardów, no bo wtedy też zupełnie inna waga tego zdarzenia będzie i zupełnie inny priorytet w kontekście jego wyjaśniania. No i oczywiście, jeżeli mówimy o wewnętrznym postępowaniu wyjaśniającym, no to tradycyjnie praktyka wskazuje, że no, szukamy jednej z trzech przyczyn, czyli albo była to ingerencja człowieka, no i wtedy zastanawiamy się, czy to działanie tego człowieka było zawinione, czy niezawinione. Zawinione w kontekście umyślności działania, czyli ktoś chciał, nie wiem, naruszyć procedurę, albo na to się godził, że ją narusza, czyli wiedział, jak ona wygląda i po prostu się nie zastosował. Albo naruszył wskutek lekkomyślności albo niedbalstwa. No i wtedy też mamy umyślność, znaczy właściwie mamy winę nieumyślną, czyli sytuację, kiedy ktoś no, nie miał takiej intencji, ale wskutek niedołożenia wymaganej od niego staranności nie zachował pewnych środków ostrożności, nie zastosował się do tej procedury. Ale oczywiście przyczyna może być inna, bo może być tak, że ta osoba nie została w ogóle przeszkolona z tej procedury, nikt jej nie powiedział, że w ogóle jest taki proces w organizacji, no i wtedy mamy pewien błąd systemowy, mamy pewien nieoptymalnie zaprojektowany proces operacyjny, bo może się okazać, że na przykład szkolenie z tej procedury odbywa się, nie wiem, po 3 miesiącach od zatrudnienia, bo jakoś tam cyklicznie te szkolenia się odbywają, a osoba została wprowadzona do procesu operacyjnego wcześniej, no i w związku z tym nie zastosowała się do procedury, no ale to jakby nie oznacza, że wtedy działanie tej osoby było zawinione, bo ktoś inny tak naprawdę zawinił, ktoś nie zaprojektował odpowiednio procesu, ktoś nie przeszkolił. A może się też wydarzyć tak, i to się często dzieje na przykład w instytucjach obowiązanych w rozumieniu przepisów o przeciwdziałaniu praniu pieniędzy lub finansowaniu oraz finansowaniu terroryzmu, że no mamy jakiś błąd systemowy, mamy taki element, problem czarnej skrzynki, nie do końca zdiagnozowaliśmy, jak działa ten system, no i on miał jakiś w kodzie źródłowym czy w implementacji jakąś niedoskonałość, która spowodowała, że na przykład w pewnym okresie nie filtrowaliśmy naszych klientów przez <clears throat> filtry sankcyjne, no i może się okazać, że z naszej organizacji wyjdzie transakcja, <clears throat> która tak naprawdę nie powinna trafić do odbiorcy, bo odbiorca znajduje się na przykład na liście sankcji. No i teraz to jest zupełnie inna sytuacja niż sytuacja, kiedy ktoś celowo na przykład wyłączy, tak, pewien element, moduł systemu i spowoduje, że ta transakcja zostanie przeprowadzona, bo ten filtr nie zadziała. No i to wszystko jakby, i potem jakby te nasze wnioski, te nasze konkluzje będą wpływać na dalsze losy tego wewnętrznego postępowania wyjaśniającego, no bo w zależności od tego, jaka była przyczyna tego zaraportowanego zdarzenia, no to te konsekwencje mogą być różne, tak? Albo musimy naprawić system, albo musimy zmienić proces, przeszkolić osoby, albo ewentualnie jest kwestia decyzji o wyciągnięciu konsekwencji wobec osoby. No, jeżeli mówimy o naruszeniu prawa, no to dochodzi nam jeszcze element tego, czy sprawa powinna trafić do wiadomości organów ścigania, no i to też zależy, czasem musi, no bo mamy obowiązek prawny, czasem może, bo mamy społeczny obowiązek, ale w ramach tego społecznego obowiązku też musimy zważyć, czy czynny żal na przykład z perspektywy organizacji jest korzystny, czy niekorzystny. No w sprawach podatkowych najczęściej korzystny, w innych sprawach to zależy, tak? I dlatego w tym kontekście warto na przykład, jeżeli mówimy o naruszeniu prawa, zaangażować w ramach co-sourcingu czy outsourcingu osoby posiadające wiadomości specjalne w zakresie prawa. Jeżeli w naszym zespole, czy osoba, która zajmuje się podejmowaniem tych działań następczych w ramach wewnętrznego postępowania wyjaśniającego, nie posiada pewnej kompetencji, no bo też wtedy jakby ten problem błędu poznawczego po jej stronie jest mitygowany, ograniczony, tak? No i teraz chwila o tych błędach, bo można spotkać się z zarzutem, że w ramach wewnętrznych postępowań wyjaśniających stosowanie analogii wobec procesu karnego czy kryminalistyki jest niezasadne, nadmierne. No i teraz jakby, ale to nie tylko przecież kryminalistyka, bo kryminalistyka czerpie z ogólnych zasad poznania naukowego. No i jak tutaj widzicie Państwo w kontekście metody naukowej, jeżeli mamy jakiś problem, który musimy zdiagnozować, jakby rozwiązać, tak, jest jakieś zagadnienie, na przykład w badaniach klinicznych, poszukiwaniu leku na jakąś chorobę, no to musimy sformułować jakieś hipotezy. No i zazwyczaj w takich badaniach zawsze jest hipoteza zerowa i hipoteza alternatywna. Nie może być tylko jedna hipoteza, no bo to się wiąże z ryzykiem błędu poznawczego. No i teraz właśnie w kontekście tych błędów poznawczych, pierwsza sprawa to jest błąd podobieństwa. Niektórzy moi koledzy, też właśnie naukowcy, badacze, prowadzą różne badania w zakresie właśnie ryzyka podobieństwa w kontekście pojawiania się w organizacjach nadużyć. W szczególności jeden z kolegów z Kanady zrobił takie badania bardzo ciekawe dotyczące audytorów zewnętrznych i tego, jak fakt, że na przykład dyrektor finansowy czy osoba odpowiedzialna za finanse w podmiocie prawnym pracowała w tej samej firmie lub w konkurencyjnej firmie, ale jakby istnieje pewien element takiej strefy komfortu. Osoba używa tego samego żargonu, mówi w ten sam sposób, ubiera się podobnie jak my.
To powoduje, że wiarygodność takiej osoby jest dla nas większa. I to sprawia, że taki wilk w owczej skórze, czy jak tutaj wilk w garniturze, będzie budził większe zaufanie niż osoba, która na przykład jest ubrana niedbale. A taka osoba będzie znała te schematy, będzie znała te standardy. Jeżeli ona będzie chciała popełnić nadużycie, to ryzyko, że ono zostanie niezauważone przynajmniej przez jakiś czas, jest większe niż w sytuacji, kiedy to będzie osoba spoza branży. Bo taka osoba na przykład zna procedury audytowe, taka osoba wie, jakie pytania będą zadawane, bo sama zadawała te pytania. Ta osoba wie, w jaki sposób wyniki takich wywiadów poznawczych, tych wstępnych w ramach audytu finansowego są rejestrowane, kto to potem sprawdza, jakie są luki w tym procesie ewentualnie, no i jak można obejść ten proces, jak można sprawić, że ktoś nie zauważy nieprawidłowości. No i jak sobie popatrzymy do mediów, to zauważymy, że takich nadużyć właśnie, gdzie osoby odpowiadające za finanse właśnie pochodziły z tej branży, która audytowała, no ci audytorzy z różnych innych przyczyn też, ale byli narażeni właśnie na ten błąd, no i zdarzyło się kilka razy, że, a może więcej, że no niestety pewne nadużycia się wydarzyły, bo ktoś pewnych rzeczy nie zauważył, tak? Czy musiał, czy powinien był, czy dołożył staranności, to jest jakby inna dyskusja, natomiast istnieje taki błąd podobieństwa i musimy być jego świadomi. Także jest ryzyko, że jak ktoś jest do nas podobny, zachowuje się podobnie, kopiuje nas w ramach NLP, czyli tego neurolingwistycznego programowania mózgu, może wpłynąć na nasze postrzeganie rzeczywistości i musimy być tego świadomi, musimy w związku z tym zawsze przyjmować tę hipotezę alternatywną, żeby uchronić się przed tendencją do uznawania tego podobieństwa za stan prawidłowy. Bo to, że coś jest podobne, nie oznacza, że jest takie samo. Tak? Musimy o tym pamiętać. Druga sprawa, no to jest generalnie kwestia naturalnej tendencji do przyjmowania jedynie wiedzy zgodnej z naszymi wcześniejszymi przekonaniami. No i dlatego też potrzebujemy hipotez śledczych, no bo spójrzcie Państwo na ten rysunek. Jeżeli mamy jakieś przekonania, no to mamy tendencję do tego, że wiedza, którą już wiemy, jakby tylko to, co potwierdza to, co już wiemy, do czego jesteśmy przekonani, przyjmujemy za fakty prawdziwe, a te inne za jakieś fałszywe twierdzenia fałszywych proroków. No i to niestety widać w mediach społecznościowych, które napędzają jeszcze dodatkowo ten błąd poznawczy, bo im więcej otwieramy rzeczy o określonej treści, tym więcej dostajemy treści o tej samej lub podobnym kontencie, no i to powoduje, że przekonujemy się, że o takich osób jak my jest tak wiele i wszyscy w ogóle myślą tak samo, bo w ogóle nie trafia do nas zgodnie z algorytmem to stanowisko alternatywne. Więc musimy być świadomi tego, że my niejako ludzie z natury rzeczy, zgodnie z kantowską teorią poznania subiektywnego, niedoskonałego, platońską jaskinią, nie jesteśmy idealni. Nikt z nas. Ja nie jestem i nikt z nas nie jest.
W związku z tym musimy być otwarci na hipotezy alternatywne, bo inaczej istnieje ryzyko błędu. No i kolejny przykład, <laughs> uważam zabawny, no to właśnie kwestia perspektywy. Tak? Jeżeli nie mamy hipotezy alternatywnej, jeżeli nie dopuszczamy innej perspektywy postrzegania pewnych zdarzeń, pewnych faktów, pewnych okoliczności, to istnieje ryzyko, że będziemy patrzeć tylko z dołu na ten rysunek, albo z góry, albo odwróconą głowę mieć, albo nie, no i zobaczymy albo tę młodą księżniczkę w koronie, albo taką starszą, być może królową już tam 40-50 lat później. No i to zależy od tego, w jaki sposób patrzymy, tak? Jeżeli się odwróci ten rysunek, widzimy co innego w pierwszej chwili, jeżeli się odwróci w drugą stronę, widzimy co innego. No i to jest bardzo też jakby duży problem w sytuacji, kiedy nie przyjmujemy hipotezy alternatywnej i zakładamy, że tylko ten lewy może być prawdziwy i szukamy tylko potwierdzenia tego lewego, a nie zastanawiamy się, czy możliwe jest, że jednak to, co widzimy, to jest to, co jest po prawej stronie tego obrazka. Gdyby ktoś chciał poczytać więcej o koncepcji, którą tutaj starałem się zaprezentować w krótkiej rolce, to zapraszam do lektury. Już na początku października pojawi się zgłoszenie sygnalisty, procedura przeprowadzenia wewnętrznego postępowania wyjaśniającego, gdzie proponuję pewien sposób działania w kontekście zgłoszenia sygnalisty, taki holistyczny, ale oczywiście poddaję też pod obiektywną krytykę ten tekst, bo pamiętajmy, że droga do poznania wiedzie również przez próby, eksperymentowanie i popełnianie błędów. I Karl Popper jakby twierdził, że jedynie falsyfikacja jest ścieżką prowadzącą do prawdy, tak? Czyli musimy poddawać nasze przekonania, nasze twierdzenia, nasze hipotezy testowi wiedzy innych osób, bo to tak jak rozmawialiśmy sobie przed chwilą o tych błędach poznawczych, dopiero zderzenie naszej percepcji z percepcją innych osób sprawia, że ten model docelowy, ten model ostateczny będzie tak naprawdę spełniał kryteria czy wymogi, czy ten standard dążenia do prawdy, który będzie najbliższy temu obiektywnemu. Ale być może nigdy nie będzie tak, że będzie to model idealny, no bo jesteśmy ludźmi, tak? I jesteśmy bytami z natury rzeczy niedoskonałymi. W kolejnym odcinku, w kolejnej rolce o raportowaniu i o dokumentowaniu wyników wewnętrznego postępowania wyjaśniającego. A ja dziękuję Państwu za uwagę, że wytrzymaliście ze mną te 15 minut i do zobaczenia w kolejnym odcinku.